No witam. Jesień już zapanowała na dobre w moim ogrodzie. Wszystko już się przebarwia na żółto, czerwono. Róże jeszcze kwitną pięknie. O proszę, jeszcze mają pączki, jeszcze będą kwitły. I tutaj pięknie. No i tak to pięknie się przebarwia na czerwono, żółto. Także piękna złota jesień, tylko bardzo dużo deszczu. No i teraz dopiero wyszło troszeczkę słoneczko. No pięknie, pięknie to wygląda. Tutaj astry pięknie kwitną. I tutaj mam też takie, nie wiem, czy to są marcinki, czy też astry. Pięknie kwitną. Jeżyny się przebarwiają na czerwono. No i pełno liści już pod drzewami. Borówki też już czerwone się robią. No i dochodzę do mojego warzywnika. No i chciałam Wam pokazać już ostatni rzut na moje pomidory. Także to już ostatni widok moich pomidorów. Jak one wyglądają. Dzisiaj jest szesnastego październik. No i ja już postanowiłam zakończyć w tym roku uprawę pomidorów. Z tego względu, że robi się coraz zimniej. W niedzielę ma być przymrozek kolejny. No i stwierdziłam, że już nie będę palić zniczy, no bo to może wydłużyć im życie jeszcze o jakiś może tydzień, bo już dni są coraz krótsze. Także stwierdziłam, że już wszystkie pomidory pozbieram. Yy, trochę pomidorów już poobrywałam, tych takich malutkich, takich co były pozawiązywane, takie, takie małe pomidorki, było jeszcze bardzo dużo po, pozawiązywanych pomidorów. No ale stwierdziłam, że to już nie ma sensu je trzymać. Trzeba już pozbierać co jest. No bo nie wiadomo, zapowiadają niby minus jeden, minus dwa, ale jaki będzie ten przymrozek, to też nie wiadomo. O i właśnie ruszył się już wiatr i właśnie o to mi chodzi, żeby po prostu yy, mi ten wiatr nie poniszczył tego tunelu foliowego, bo on teraz właśnie jak się zrobi cieplej, to znowu będzie wietrznie, będzie u nas wiał, wiał halny, no i, i może mi poniszczyć ten tunel foliowy. A ten tunel foliowy, jak już mówiłam na tych odcinkach moich wiosennych, no to już właśnie skończył szesnasty rok. Tunel foliowy. Znaczy, no, yy, konstrukcja tego tunelu foliowego. Natomiast yy, folię mam trz-, trzecią i to jest jej czwarty sezon. Także folia jeszcze ma się bardzo dobrze. Tutaj jest gdzieś mała dziurka, tylko właśnie teraz jej nie mogę znaleźć. O, tutaj jest, o, taka mała dziureczka. O, która była zrobiona przez y, tutaj te moje podpory. Bo ja tu y, miałam, żeby mi się pomidory, y, no, znaczy, no bo konstrukcja ma już szesnaście lat, więc się boję, żeby mi się to nie po, połamało pod y, ciężarem y, tylu pomidorów, więc podstawiam takimi stemplami budowlanymi. No i y, y, dwa usunęłam te stemple i zostawiłam tylko jeden. I po prostu przyszedł wiatr i on się gdzieś obluzował i mi spadł właśnie na folię. I mi, no takie, takie małe przerwanie. Ale to się nic nie dzieje. Ja mam tą taśmę do folii. Już ją mam, ho, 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 ile lat muszę ją właśnie odszukać. No i właśnie zakleję tą folię, tę, tę, tą dziurkę, także ta, ta, ta taśma do tej folii jest bardzo dobra i folia będzie mi jeszcze służyć, no przypuszczam dwa lata to przynajmniej, no jak się nic nie stanie oczywiście, jak mi się coś gdzieś nie podrze, nie, nie spadnie. Ale właśnie yy, przecież ja pierwszą folię miałam siedem lat, drugą miałam pięć lat, no ta ma już cztery. Myślę, że spokojnie jeszcze dwa lub trzy lata yy, wytrzyma. Także naprawdę ja sobie chwalę taki, takie tunele foliowe, yy, no bo wszystko mi tu pięknie rośnie. No i, i teraz pozbieram te pomidory. Zobaczymy, ile będzie. Yy, bo już zebrałam, jak już mówiłam, osiemdziesiąt pięć kila. No zobaczymy, czy dojdę do setki. Także o tutaj na przykład bardzo ładnie się wybarwiły. Ja te pomidorki pozbieram sobie do takich skrzynek wyłożonych gazetami. No i z góry też przykryję gazetą.
I sobie schowam w mojej spiżarni. No i będą sobie dojrzewać. Także pomidory zdrowe, bez oznak choroby. O, tu taki piękny, piękne jeszcze grono pomidorów zielonych. No ale to już nie ma sensu tego trzymać, no bo ile ja jeszcze może... O, a popatrzcie, jaki tutaj jeszcze okaz. Nie wiem, czy go dobrze widać, bo o, słońce wyszło. Piękny, duży. A ciekawe, ile będzie ważył. Także jeszcze taki pomidor się duży uchował. Tutaj jeszcze bawole serce. No jest jeszcze tych pomidorów, ale już stwierdziłam, że koniec, już zbieram. No bo, no bo raz, że mam teraz czas, yy, bo wiecie, ja jestem księgową, też mm, prowadzę i kadry, i płace, i, i całą księgowość, także nie, no, przed dwudziestym piątym czy dwudziestym nie mam czasu. Także, yy, a teraz się właśnie troszkę obrobiłam i bym miała teraz właśnie dzisiaj, jutro, w sobotę może trochę czasu i bym sobie tą, ten tunel właśnie yy, no już przygotowała do, yy, do zimy, ponieważ ja tu sadzę czosnek, także grządkę też z yy, tam, gdzie będę sadzić czosnek, a teraz rosną na niej selery, też będę musiała pousuwać. No i, i, i przygotować ziemię, żeby tak za, no nie wiem, dwa tygodnie, gdzieś około dwóch tygodni posadzić tutaj czosnek. Tak jak co roku to robię, tak samo będzie tutaj posadzony czosnek i cebula zimowa troszkę, i cebulki zimowej też tu posadzę. Także taki jest rzut okiem jeszcze na moje pomidory. Także trzeba się już niestety z pomidorami pożegnać. Ja jeszcze tam w kuchni mam kilka czerwonych pomidorów, które jeszcze cały czas jemy. No i te pomidory jeszcze też będą dojrzewać. No na pewno to jeszcze może cały listopad będziemy jeść. Może nawet i do grudnia. No nawet i do stycznia się czasami zdarzało, że ostatnie pomidory mi się wybarwiały. Także tak to u mnie wygląda. No i trzeba będzie właśnie przygotować ziemię, tunel, znaczy folię ściągnąć, poskładać, tak jak to robię od wielu lat. No i będzie czekać na kolejny sezon. Tutaj o, pomidory mi spadły i tutaj sobie leżały, też dojrzewają.
Nic mi tutaj nie podżera, widać, nie ma żadnych nornic, żeby je po-, pogryzły. Także no widać, że zdrowe pomidory, mimo że tu brudne, ale to były pryskane jeszcze, jeszcze kiedyś właśnie różnymi miksturami. Teraz już niczym nie pryskałam, także nie ma oznak zarazy ziemniaczanej. No myślę, że to jest zasługa moich mikstur, którymi tutaj podlewałam wiele razy. No i te pomidorki, y, ładnie mi rosły. Tak jak widać, piękne pomidory do połowy października. Pewnie myślę, że gdybym jeszcze im tu podgrzała, to spokojnie by jeszcze może nawet były i do końca października. No ale jak mówię, nie będę się już w to bawić, trzeba już, y, przygotowywać się do zimy trochę. No i tym bardziej, że teraz mam czas, a później to będą i święta, y, te wszystkich świętych. No to będzie, będzie po prostu inne zajęcie. I, i teraz właśnie stwierdziłam, że już zakończę żywot moich pomidorów w tunelu foliowym. Także ja się biorę do pracy, bo muszę je pozbierać, posegregować, no i ułożyć w skrzynkach. Także taki ostatni yy, rzut okiem na moje pomidory w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Mm. No i tak to wygląda. Dwa kosze pomidorów. No troszkę ważą. No ciekawa jestem, czy mają te dwadzieścia kilo. Jak zważę, to Wam powiem. Także zaraz muszę to przetransportować do domu. No i zważę i zobaczę, czy dobiłam do stu kilo, y, pomidorów w tym roku. No i wszystkie pomidorki oberwane, to już wygląda tak. No jeszcze tutaj są nagietki, ładnie kwitną. Także jeszcze, jeszcze nie poumarzały. I tutaj mam też jeszcze, też się nie, nie, nie umroziła, yy, co śmierdziuszek, czyli aksamitka. Też jeszcze jest ładna. Można sobie do herbatki pobrać. I tutaj jeszcze nagietek. Mimo że go mączniak już dopadł, ale jeszcze ładnie kwitnie. No i niestety, ale tunel foliowy już jest ogołocony.
No, a więc pomidorki, jeszcze dwa kosze będą no, sobie w domu dojrzewać. I jeszcze myślę, że na miesiąc, może nawet i do dwóch miesięcy będą pomidorki gościły na naszym stole. Także idę, wezmę taczki, bo to dosyć ciężkie, będę musiała przewieźć to do domu. No i zważę i powiem Wam, czy dobiłam do setki, czy w tym roku się jednak nie udało. A jeszcze jak jesteśmy przy kompostowniku, to Wam pokażę, że dwa pomidory mi spadły. Takie dość ładne, duże, no i pękły, więc je wyrzuciłam na kompost. I tutaj jeszcze o, wyrzuciłam pomidory maskotki. I popatrzcie, jak one jeszcze pięknie dojrzewają. Piękne pomidory na kompoście. O, można by było sobie zjeść, bo one są przepyszne. O, i tutaj jeszcze. Także wyrzucone na kompost, bo ja wyrzucam wszystko, wszystko razem, wyrzuciłam, więc o, jeszcze tam widzę gdzieś, że te pomidorki sobie jeszcze dojrzewają. No, także kompost się robi. Tak wygląda ta nowa pryzma kompostowa, ale to o kompoście to będę opowiadać w innym filmiku. No i zważyłam pierwszy koszyk. Ważył sześć kilo i, i tam osiemdziesiąt deko, no ale to y, załóżmy sześć kilo, bo, bo resztę na koszyk biorę. Czyli mam już, y, tam miałam osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt jeden kila. No i tutaj kolejny koszyk i popatrzmy, ile ten koszyk waży. O, akurat się już z... O. I koszyk waży, o nie wiem, czy, czy zobaczymy, siedem, siedem kilo. No, bo trzydzieści to biorę na koszyk. Czyli ile? dziewięćdziesiąt osiem kilo yy, pomidorów w tym roku zebrałam. No, prawie, prawie sto. Prawie sto. Oczywiście, jak mówiłam, nie ważyłam pomidorów, które były, które rosły w donicy. Nie mam pojęcia, ile tam mogło być kila tych pomidorów, ale na pewno, no nie wiem, nie wiem, bo nie ważyłam, to po prostu, po prostu no, no, no nie powiem ile. Także, no, ale prawie sto kilo. No na pewno doliczając jeszcze te dwa, które tam wyrzuciłam, yy, które mi spadły, pękły i jeszcze te pomidory, które, które się yy, po prostu przyniosło, a nie zważyło, to sto kila Na pewno było w, takiej, w takim tunelu foliowym. A więc z moich dwudziestu czterech krzaków pomidorów zebrałam sto kilo owoców pomidora, czyli to wychodzi jakieś cztery kilo na krzak. No, czy to jest dużo, czy mało? No, powiedziałabym, że, że jakoś e, tak bardzo dużo nie jest, ale u mnie co roku tak mniej więcej to wygląda. Także plan został wykonany, bo miałam nadzieję na, na tyle pomidorów, no i tyle, tyle pomidorów dostałam. Także myślę, że rok był pomidorowy rok był udany w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, mimo że był bardzo trudny w porównaniu do poprzednich lat, gdzie było zimno, bo było bardzo dużo deszczy, więc było bardzo dużo chorób grzybowych. No, myślę, że moja mikstura tutaj naprawdę zadziałała i, i naprawdę zrobiła robotę, także te pomidory, że są zdrowe, nie chorują, nie, nie miały żadne, żadnej zarazy ziemniaczanej. Także ja będę dalej sobie kontynuować moj, moją uprawę pomidorów w ten sposób, no, w który już od wielu lat właśnie, właśnie robię w ten sposób. Dlatego właśnie nagrywam te filmiki i pokazuję, że z małego tunelu foliowego przy bardzo małym nakładzie, można powiedzieć finansowym, no bo, no bo tunel taki foliowy, no, no jak, jak mówiłam, ile mam ladi, ile ta folia, która kosztuje no bardzo mało, można mieć piękne zbiory, gdzie nie kupuję żadnych nawozów sztucznych, nie kupuję żadnych, żadnych oprysków. Wszystko robię naturalnie z tego, co mam pod ręką. No i, i można mieć naprawdę piękne zbiory swoich pysznych, ekologicznych pomidorów. Także ja z tych stu kila pomidorów narobiłam przetworów, bardzo dużo żeśmy pojedli tych pomidorów. Praktycznie pomidory to jemy od czerwca, no bo pierwsze były te pomidory w donicach, których, jak mówię, nie ważyłam, nie wiem ile tam ich było, ale później te były od lipca. No i myślę, że, że, że te y, pomidory, które tutaj jeszcze mam, będziemy jedli spokojnie przez miesiąc, może nawet przez dwa.
A tutaj jeszcze kosz papryki zielonej mnie czeka też yy, na przerobienie. No i tutaj te papryki, które tam trochę zdążyły dojrzeć. Także jeszcze tyle, tyle plonu muszę przerobić. U mnie już aranżacja ogrodu zimowego y, zrobiła się taka jesienna. Ja bardzo lubię sobie zmieniać właśnie poduchy, wymieniać na takie jesienne aranżacje, no, żeby wprowadzić ten nastrój jesienny do domu. Także papryki, pomidory. Pomidorów nie będę, nie będę jakoś przerabiać, one już będą do jedzenia raczej na surowo, yy, więc tylko będą ułożone w jakimś, w jakiejś skrzynce, znaczy ja tam mam takie skrzynki i pójdą do spiżarni, żeby sobie dojrzały, no i żeby można było je sobie skonsumować. Tutaj dynie czekają również, no ale dynie sobie poleżą, a tutaj mam jeszcze posadzoną cebulkę, tą tak zwaną kupczatkę, która właśnie, no myślę, że na, na, w zimie będzie mi dawała tutaj troszkę zieleniny. A tu jeszcze dojrzewa papryka żółta, którą zabrałam do, do ogrodu zimowego, no żeby, żeby sobie dojrzewała. Nie wiem, czy ją będę zimować. Zobaczę. Ja wolę jednak wysiać papryki na świeżo. One mają później większy wigor do rośnięcia, bo już tak przezimowałam któregoś roku papryki. One były, mniej miały owoców, mniej były takie plenne niż te, które były wysiane na wiosnę. Tutaj mi schodzi już ta sałata zimowa. Inna odmiana, ponieważ tamta mi bardzo długo schodziła, były nasiona, znaczy nasiona były do, do grudnia tego roku, ale bardzo słabo mi schodziły, więc dokupiłam świeże nasiona, wysiałam. No i tamte mi zeszły, i te mi zeszły. No ale to jeszcze, no jak za chwilę, no jak puszczą jeszcze kolejne liście, będę ich pikować. No i będę y, sałatę zimową wysadzać y, na zewnątrz. Ale to dopiero jeszcze za miesiąc, także jeszcze jest czas. czas. Także koniec uprawy pomidorów w tym roku. No i myślę, że y, pomidory dały popis wspaniały w tym roku. Także życzyłabym sobie takich plonów na kolejne lata. Dzięki za oglądanie mojego filmiku i Was pozdrawiam. Pa!